Bardzo zimno. Słyszycie po samym głosie, że jest bardzo zimno, ale witamy w Kasol. Przyjechaliśmy dzisiaj w Himalaje. Jesteśmy w wiosce, w miasteczku Kasol, w którym spędzimy 2 dni. Jeżeli chodzi o plan na Kasol, to wybieramy się na trekking. Trekking dopiero rozpoczniemy jutro, ponieważ dopiero przyjechaliśmy, jest godzina 8. Nie możemy oddychać z tego zimna, bo aktualnie jest 6 stopni. A jak byliśmy przed chwilą w Delhi, było chyba 28 stopni, więc nagła zmiana temperatury, więc idziemy szybko do naszego hotelu, który w ogóle też jest bardzo, ale to bardzo ładny. I chcemy odpocząć. Odpocząć, coś zjeść i wyspać się, chodzić po okolicy i jutro wyruszyć w trekking, o którym pewnie później dopiero więcej usłyszycie. Zapewne powiemy jeszcze o jednej kluczowej rzeczy, bo wybieram się w bardzo fajne miejsce. Tylko myślę, że dopiero o tym więcej będzie jutro. Trochę o tym poopowiadamy dopiero jutro na tym trekkingu, na który się wybieramy. Ale miejsce jest bardzo, ale to bardzo fajne, z bardzo fajnym klimatem i z przede wszystkim bardzo fajną historią. To jest całkowite przeciwieństwo tego, co spotkaliśmy w miastach. Zresztą sami widzicie, jak to wszystko wygląda i jak to wszystko się prezentuje. I to jest całkowite przeciwieństwo tego, co widzieliśmy. I bardzo się z tego cieszymy, bo jednak moim głównym planem na Indię zawsze było gdzieś to wyruszenie w Himalaje lub w te rejony, więc trafiliśmy idealnie. Mam nadzieję, że będzie coś w pobliżu do jedzenia, a tutaj zaraz wam pokażę kolejne zbliżenie na naszą piękną rzekę, którą mamy naprzeciwko hotelu, a tutaj takie klimaty w okolicy. Tutaj kolejne klimatyczne miejsce, sami zobaczcie.
Chcemy herbaty? Tost, omlet.
To jest, możemy coś zjeść, chyba nie wiem, czy jest otwarte.
Tam jedzą, nie?
Co?
Tam jedzą.
Zobaczcie, jak to wygląda jeszcze raz. Z takim ładnym widokiem. I tu piesek.
Więc my coś zamawiamy, zrobimy recenzję, jak tylko zjemy i wracamy do was za chwilę. Herbata w kubku,
W szklance.
w szklance, <laughs> z takim widokiem.
Ogólnie jest klimacik fajny. Trochę się obudziłem, jest rzeźko. Jest bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że widoki będą coraz, coraz lepsze, chociaż ciężko już, tak mi się wydaje, że w ogóle to przebić. Ale wydaje mi się, że... Znaczy wydaje mi się, jestem nastawiony na to, że będą jeszcze lepsze widoki. I że naprawdę spędzimy tutaj w górach z 4? 4?
3-4 dni wstępnie chcemy spędzić.
3-4 dni.
Nie wiadomo, ile nam zejdzie, bo jakby to jest nasz ostatni przystanek w Indiach. I po prostu zostajemy tutaj tyle, ile chcemy. Jeżeli stwierdzimy, że zostajemy tutaj tydzień, zostajemy tydzień. Jeżeli stwierdzimy, że zostajemy 10 dni, zostajemy 10 dni. No po tym ciężkim tygodniu, po tych ciężkich 10 dniach w Indiach, bo jednak Delhi, Mumbai, Nagpur, Varanasi i Bombaj zmęczyły nas psychicznie ze względu na to, że po prostu cały czas jeździliśmy busami, mieliśmy tylko i wyłącznie 3 noclegi. Z tego jeden nocleg trwał 5 godzin, bo zabukowaliśmy go tylko dlatego, żeby zostawić rzeczy, kupić pamiątki i przespać na 3-4 godziny. Więc cały czas byliśmy w busach, gdzie spać się nie dało. No powiedzmy sobie szczerze, niby bus nocny, niby bus, gdzie możemy spać, ale się nie dało. I po prostu było bardzo, bardzo ciężko zasnąć, więc cały czas byliśmy w podróży. A jak wysiadaliśmy z busa, była godzina przykładowo 9. Mieliśmy cały dzień, żeby go spędzić z plecakami, które ważą no plus minus no 25 kilo. Dwa plecaki mieliśmy, bo jeden mój plecak waży 20 kilo, no i te podręczne mi się wydaje, że po 5 kilo ważą. No i cały czas w tym słońcu musieliśmy chodzić, więc to było trochę męczące dla nas. Szczególnie, że no ja się trochę zapuściłem, jeżeli chodzi o jakąkolwiek aktywność fizyczną. Szczególnie, że moja praca też jest taka, że siedzę przed komputerem, więc dla mnie to było ciężkie. Więc fizycznie trochę jesteśmy zmęczeni, więc chcemy tutaj odpocząć. Na pewno zostaniemy 3 dni, bo mamy plan na 3 dni. Więc tak naprawdę w tydzień zrobiliśmy, no nie wiem ile, 1700-800 km busami, 3 dni noclegu, więc no sami sobie wyobraźcie, że to było dosyć męczące dla nas, ale było warto. Było warto i my jesteśmy bardzo zadowoleni.
To jest droga do naszego hotelu cały czas. Cały czas robimy postoje, no bo ciężko nie robić postojów z takimi widokami. No sami zobaczcie. Ale cały czas jest nasza droga do hotelu. Przepraszam, hostelu. Plan na dzisiaj jest taki, że nie idziemy spać, tylko idziemy się jak najszybciej wykąpać. I idziemy jak najszybciej zwiedzać, bo jest cudowna pogoda, jest coraz cieplej i nam w kurtce jest już ciepło. Mi przede wszystkim w kurtce jest ciepło, więc za chwilę pewnie się przebieram i wychodzimy w poszukiwaniu ładnych miejsc i przede wszystkim ogarnąć tutaj okolice, jak to wszystko wygląda i co jest ciekawego. Ciekawostka jest taka, że w miejscu, w którym się znajdujemy, tutaj w okolicach jest Dolina Parvati. Dolina Parvati to jest Dolina Śmierci, tak powszechnie jest nazywana. Tutaj w dziwnych okolicznościach teoretycznie giną ludzie, po prostu ślad po nich ginie, jak tylko tutaj się znajdują. Historia jest taka, że ludzie wcale tutaj nie giną. Tu nie ma czegoś takiego, że Yeti porywa ludzi. W niektórych przypadkach zdarzają się wypadki, że ktoś przewróci się, skręci nogę lub spadnie z jakiejś skały, no wiadomo, jak to jest w górach. Ale historia jest taka, że w Dolinie Parvati po prostu ludzie się zaszywają. Tu jest bardzo spokojnie i ludzie z krajów europejskich, którzy chcą po prostu odpocząć, chcą uciec od tej gonitwy, która jest w Europie, która jest w tych krajach typu Stany Zjednoczone i tak dalej. Chcą od tego uciec i tutaj się zaszywają. Więc aktualnie znajdujemy się w obrzeżach Doliny Śmierci, jakkolwiek to brzmi, no ale sami zobaczcie, jest bardzo spokojnie i wcale się nie dziwię tym ludziom, że po prostu tutaj przyjeżdżają, żeby zamieszkać. My właśnie jesteśmy w pokoju i już wam pokazuję, jak to wszystko wygląda. Jest jeden główny problem, o którym no nie wiedzieliśmy, ale to za chwilę wam powiemy, ale najpierw sam pokój. Tutaj światło może być trochę słabe, bo ogólnie tutaj słabe jest światło. Łóżko jest dosyć duże, więc z Konradem się wyśpimy. Tutaj są buty Konrada. To jest łóżko. Już wam pokazuję łazienkę. Łazienka, normalna łazienka jak zawsze jest w Indiach. Totalnie normalna łazienka. No ale teraz najważniejszy punkt tego wszystkiego. A taki mamy widok z balkonu. To jest niesamowite, serio. Taki mamy widok z balkonu. Tam są góry. W tamtą stronę jest trekking, na który się wybieramy i ogólnie centrum miasta. No ale widok jest niesamowity, serio. Zobaczcie tą wodę i to wszystko.
Ogólnie w słoneczku jest bardzo ciepło, bo w pokoju jest masakra. Leżeliśmy przed chwilą pod kołdrą w takich ubraniach i było nam naprawdę zimno, ale tutaj jak się już wyjdzie na ten dwór, na ten tarasik i poczuję się nawet tutaj na stópeczkach moich, poczuję to ciepło bijące z Pięknego słońca, no to jest cudownie.
Największym problemem tutaj jest to, że my nie ogarniamy, jak włączyć klimatyzację, albo jej po prostu nie ma. W sensie klimatyzację, ogrzewanie, bo to jest niemożliwe, bo sprawdzaliśmy wszystko i tutaj totalnie nic nie grzeje.
Znaczy, ogrzewanie. No co, no jest zimno, no ale no, <laughs> widoki oddają zdecydowanie. No to jest no chyba najpiękniejsze miejsce, jakie widziałem w swoim życiu. A tutaj nasze śniadanko. Pancake'i, zrozumieliśmy pancake'i, że to będą pancake'i, no ale są naleśniki. Ja wziąłem bananowego, a Adam czekoladowego. Przy takich widoczkach będziemy smakować.
Resztę dnia spędziliśmy włóczeniem się po mieście. Nie nagraliśmy nic ciekawego, więc stwierdziliśmy, że przejdziemy do dnia następnego. My właśnie wstaliśmy, jest godzina 6, wybieramy się na trekking. Konrad wygląda w ten sposób.
Boli mnie gardło. Mam katar, jest ogólnie masakra. Jest tak zimno, a my nie zostawiliśmy ogrzewania na noc. Co chyba była głupotą.
Znaczy, tak czy siak to ogrzewanie no nie daje zbyt dużo.
No tak.
To jest nasze jedyne ogrzewanie, które mamy. No i z tego leci no niezbyt dużo.
No ogólnie masakra i jak się wyjdzie teraz na dwór, tutaj na taras, na tym tarasie zdaje się, jakby było cieplej niż tutaj.
To jest nasza droga z pokoju do wyjścia, czyli musimy przejść przez domy, gdzie ktoś mieszka. Tutaj jest jakby część główna tego hostelu. Tutaj są łazienka, na dole też jest łazienka, z tego co widziałem. Ogólnie są dormitorium, te pokoje wszystkie, widok z balkonu. No ale idziemy dalej, bo nam się trochę spieszy, bo zaspaliśmy jak zwykle. A chcemy w miarę szybko dotrzeć do miejsca docelowego. A musimy jeszcze jechać taksówką lub busem. On kosztuje 10 rupii, z tego co czytałem. 10 rupii, no to jest, nie wiem, 50 groszy, coś takiego. Lub pojechać taksówką za 300 rupii. Tylko że taksówka jedzie 40 minut, a bus od godziny do półtorej godziny. A nam zależy na czasie, bo już jest dosyć jasno, więc zapewne wybierzemy tą opcję z taksówką, bo 300 rupii, no nie oszukujmy się, to też nie jest no zbyt dużo.
Rozpoczynamy trekking do bardzo ładnej wioski. Jednej z najładniejszych wioski tutaj w okolicach. To jest wioska Tosh. Z tego są bardzo, ale to bardzo ładne widoki na góry. Więc mam nadzieję, że coś pokażemy więcej w tej wiosce. Zobaczcie te piękne góry i to wszystko. Już tutaj są piękne zaśnieżone szczyty. A podobno będzie tylko i wyłącznie lepiej. Więc to jest nasza droga. Tamtędy idziemy i zobaczymy, czy uda nam się trafić. Tutaj już pierwsze piękne widoki. Musimy podejść bliżej, żeby wam to pokazać, bo tu jest serio niesamowicie. Sami zobaczcie, jak to wszystko wygląda i jak jest serio bardzo pięknie. To jest niesamowite, jakie Himalaje są ładne. Nie jesteśmy wysoko w Himalajach, bo jesteśmy na poziomie ponad 2000 metrów, a jest tak przepięknie. Naprawdę warto tutaj przyjechać, żeby odpocząć chociażby.
Na razie, jak widzicie, słońce wychodzi. Niestety nasza góra jeszcze zasłania nas przed słońcem, więc na razie nam jest jeszcze póki co bardzo zimno. Zwłaszcza, że nie mam rękawiczek, więc to na pewno niesprzyjające dla nas. Ale myślę, że zaraz jak już złapie nas słońce, to będzie nam bardzo gorąco i pewnie będziemy się rozbierać z tych kurtek.
Idziemy już 15 minut. To warto wspomnieć, że jak przyjdziecie do Kasol, to miejsca, które warto odwiedzić, na pewno Kasol. Zostać tutaj 2 dni, po prostu odpocząć, bo z Kasol jest dużo miejsc wypadowych w bardzo fajne miejsca. Takie jak na przykład Tosh, Manali, Malana, Jari. Jari to jest taka miejscowość, tam nie ma gór, w sensie to nie jest miejscowość w górach czy coś, to jest po prostu zwyczajna miejscowość, ale też jest bardzo klimatyczna. Ma coś w sobie po prostu. Ja uważam, że warto tam pojechać nawet na parę godzin, żeby to sprawdzić, co tam się dzieje i jak tam jest. Ale na pewno must have to jest Tosh, Malana, bardzo polecam do Malany. Właśnie w tej chwili chyba wyszło słońce. Strasznie mi świeci w oczy, więc warto pokazać.
I warto pokazać przede wszystkim te góry, bo ten widok jest serio przepiękny. Dziura w głowie od tego, co się dzieje u nas w hostelu. No jest tragedia, no tragedia jak nie wiem. Jeszcze mi już jest strasznie ciepło, tą kurtkę muszę ściągnąć i muszę iść w tym polarze, w którym spałem. Ale takie są uroki. No uroki, tylko teraz pytanie, czy idziemy dołem, czy górą. No. Idziemy górą. Most jest po to, bo tutaj wszyscy mieszkańcy chodzą po drewno. Co druga osoba, nawet dzieci po prostu chodzą z tym drewnem i niosą je, żeby im było ciepło w domu, więc to jest bardzo fajne. <laughs> A tam Konrad robi kupę.
Weź to.
Nie wiem, czy go widać.
No weź no.
Widać go. Chłopa złapało nieszczęsne gówno, że tak powiem, i nie może wytrzymać. Więc musiał po prostu iść w krzaki. Oczywiście wszystko zrobimy tak, jak powinniśmy zrobić. Ja założyłem kurtkę, bo trochę się zimno zrobiło, bo jesteśmy trochę wyżej i jest trochę zimno. Więc jeżeli chodzi o to, to Konrad musiał niestety iść. Musiał <laughs> skorzystać z toalety, bo mówił, że nie da rady. Ale mamy reklamówkę. Tu jest blisko kosz. Nie wiem, czy będzie widać. Tam jest kosz. Czwarty kosz. Czwarty kosz w Indiach. I to wyrzucimy. Ja nie wiem, czy ja wytrzymam z tym smrodem, żeby przejść chociaż 20 metrów. Ale to jest dobra ciekawostka, że pośrodku takich pięknych widoków, pośrodku takich pięknych widoków <laughs> Konrada złapała sraka. Kurwa, to jest hit, nie? To jest kurwa hit. Ja pierdolę. No nie mogę, no. Witamy w wiosce Tosh. Przed wami jedna z najpiękniejszych wiosek w okolicy Kasol, w okolicach tutaj Himalaj Pradesh. Jeżeli chodzi o sam trekking, szliśmy półtorej godziny z mostu Barsiani, z miejsca Barsiani, gdzie był taki most. Więc nie jest źle, jest bardzo krótko, jest fajne podejście, bardzo luźne przede wszystkim. Nawet jakby było ciężko, warto tutaj przyjść. Warto nawet wziąć taksówkę i tu podjechać, chociaż to jest głupota moim zdaniem, bo to jest idealna trasa, żeby się po prostu przejść, zobaczyć wszystkie piękne widoki.
I co, będziemy teraz szukać jedzenia, bo trochę zgłodnieliśmy, bo tak naprawdę w sumie nic nie jedliśmy dzisiaj jeszcze. Więc będziemy szukać jakiegoś jedzenia fajnego, dobrego. Poszukamy też Wi-Fi. Poszukamy też Wi-Fi, żeby spróbować przerzucić rzeczy od razu na dysk, żeby nam nic się nie zniknęło, bo mam mało pamięci już w telefonie. I co, poszukamy tego, może wypijemy coś chłodnego, może coś ciepłego. Zobaczymy jeszcze, na co będzie ochota.
Tutaj jest szkoła i tutaj dzieci się uczą. Ale to jest serio, jak Far Cry. To jest niesamowite, jak to wszystko tutaj wygląda.
Teraz szukamy kawiarni. Kawiarnia o nazwie 360, więc mamy nadzieję, że 360 będą widoki na wszystkie góry.
Tak wygląda nasze podsumowanie drogi. Czasowo trochę dużo, ale robiliśmy dużo przerw, bo robiliśmy dużo zdjęć, dużo nagrywaliśmy rzeczy, więc robiliśmy dużo przerw. No a tak będziemy w takich widoczkach spożywać sobie śniadanie.
Warto też pokazać, w jakich ja widoczkach będę spożywał śniadanie. Zamieniliśmy się, bo Konrad jest lepszym fotografem i lepsze zdjęcia robi, a ja mam takie widoczki. Tu jest cała wioska, tam jest następna wioska, do której też się raczej udamy. Więc nic, tylko życzyć nam smacznego. Recenzja pierwszego ugryzienia naleśnika tutaj. Zaraz zobaczymy, czy to jest warte świeczki. Ile to kosztowało?
Nie mam pojęcia.
Ciężko się kroi. Dobra. Pierwszy gryz naleśnika. Zobaczymy, czy dobry. Normalny naleśnik, jakbyście w domu zrobili naleśnika, dali nutellę, czyli dobry naleśnik. Popijając mango lassi, nie mango, banana lassi. Słomka przyczepiła mi się do buzi. Ale ogólnie dobre. Planujemy wejść w głąb tego miasta i po prostu zobaczyć, co tutaj ciekawego jest. Tędy chyba, nie?
Można tędy, no?
Dobra, Konrad prowadzi, ja idę za nim. Trochę pogadamy. Jedzenie było dobre. Nie było aż tak dobre jak w miejscu wczorajszym, w którym jedliśmy. Na górze było zimno. Wiał wiatr, było zimno, więc kurtkę musiałem znowu założyć. Idziemy jakimiś wąskimi ścieżkami. Tu jest ta szkoła, o której mówiłem. W takiej okolicy chciałoby się uczyć. Jedynie przeszkadzałoby mi to, że jest zimno. Tutaj już jakaś muzyka gra. Nie wiem, co to jest, ale pewnie jakiś hostel. Ale gra muzyka. My z Konradem idziemy w głąb miasta, a tutaj cały czas okolica. Jest przepięknie. Jest bardzo klimatycznie. Wioska jest spokojna i ludzie są bardzo fajni. Fajni ludzie, dlatego że nie zaczepiają nas, nie traktują nas, jakbyśmy byli typowymi turystami, tylko traktują nas jak normalnych po prostu ludzi, normalne osoby, które tu przyszły. Kolejne osły, które przechodzą.
Więc to jest duży plus tej wioski, że naprawdę czujemy się, jakbyśmy byli u siebie. Idziemy z kamerą, nikt na nas krzywo nie patrzy, nikt nie zwraca nam uwagi, że chodzimy z kamerą, więc jak największy plus.
Idziemy teraz takimi uliczkami, taką drogą. Próbujemy się dostać tam do wioski na górę. Próbujemy się dostać do wioski na górę. Jest to raczej możliwe, ale zobaczymy, czy na pewno. Stamtąd będziemy mieć o wiele, wiele jeszcze lepsze widoki.
Troszkę posiedzieliśmy w tym miejscu, bo widok jest naprawdę niesamowity i po prostu się tu zasiedzieliśmy. Zasiedzieliśmy się delikatnie, teraz ruszamy dalej, ruszamy tam w górę, pójdziemy tam do góry i zobaczymy, co jeszcze fajnego zobaczymy.
Korzystając z tych pięknych uroków, stwierdziliśmy, że nagramy tutaj chwilę, jak siedzimy i opowiadamy wam ciekawostki. Więc jedna z tych ciekawostek jest taka, że są organizowane tutaj namaste festiwale. Odbywa się on tutaj na terenie tej wioski i ciekawe jest to, że ten festiwal jest jakby organizowany przez ludzi pochodzenia izraelskiego.
Ta wioska może nie jest w pełni przypomniana przez osoby z Izraelu, ale w wiosce Kasol, w której my przebywamy, jest bardzo dużo osób z Izraelu i ogólnie dużo knajpek prowadzą jakby osoby z Izraelu. Też jak przyjechaliśmy, to pan nas zapytał, czy jesteśmy z Izraelu, bo tu jest po prostu dużo turystów z tego kraju. No i też prowadzą tutaj swoje biznesy, więc jakby Kasol jest... Kasol, to też jest ciekawe, nazywa się Mini Izraelem, więc to też możecie poczytać o tym, ale tak się nazywa, więc to jest też taka fajna ciekawostka. Jeżeli chodzi o kolejną ciekawostkę, to powiem coś, co mnie bardzo ciekawi, czyli jest tu dużo niedźwiedzi. Jest tu dużo niedźwiedzi himalajskich i też niedźwiedzi brązowych i czarnych. Czarny niedźwiedź to mi się wydaje, że to jest niedźwiedź himalajski. No i z tego, co słyszeliśmy od mieszkańców, może nie wioski Tosh, ale mieszkańców wioski Kasol, o których pytaliśmy o tą wioskę, to powiedzieli nam właśnie, że tutaj jest dużo niedźwiedzi, że może nie typowo w wiosce, ale gdzieś jak będziemy robić trekking czy coś, to możemy takiego spotkać. Co jest dosyć niebezpieczne i no raczej tego nie chcielibyśmy zobaczyć. Jest tutaj 99% domów z drewna, więc no dosyć fajna ciekawostka. No ale też jak widzimy to, co tam się dzieje, no to wszystko jest pokryte drewnem praktycznie, chyba że są jakieś guest house'y, w których jeszcze 10 lat temu było bardzo mało, bo były chyba tylko 3. Aktualnie nie wiemy, ile ich jest, ale jest naprawdę dużo, no bo dużo turystów tutaj przyjeżdża nawet z Indii, z całych Indii. Cena w nich jest śmieszna, na przykład w Kasolu, w miejscu, gdzie my mieszkamy, pokój w dormitorium czteroosobowym chyba kosztuje 18 zł, więc no to jest śmieszna cena, jak chodzi o takie miejsce.
Zdobyliśmy tutaj chyba najwyższy dostępny punkt, jaki mogliśmy, z takim najpiękniejszym widokiem.
Jest to jakiś guest house, nazywa się Pink Floyd. Tak to wygląda z tej perspektywy. No i wygląda to tak.
No nieziemsko.
Sami się przyjrzyjcie, jak to wygląda. Co jest cała ta wioska Tosh. Tam na samym początku ten pierwszy taki najwyższy budynek do lewej. Tam piliśmy i jedliśmy śniadanko. I tak to wygląda. Przemierzyliśmy całą wioskę. No, trochę się namęczyliśmy, nie powiem. Ale no widok, jaki tutaj jest, no to oddaje, nie?
Jeżeli chodzi o zmęczenie, to największym zmęczeniem było chodzić po tej wiosce, bo tu jest dużo takich schodków, dosyć ciężkich schodków i dosyć grubych schodków, więc to jedyne największe zmęczenie, które było. Ale tak oprócz tego bardzo fajnie, bardzo polecamy tą wioskę i to jest must have, który musicie odwiedzić moim zdaniem. To jest miejsce, do którego trzeba przyjść, trzeba to zobaczyć na własne oczy, bo naprawdę nie chcę się stąd wracać i to jest przepiękne. I to jest właśnie to, za co kochałem podróże
No, my będziemy już lecieć, bo bateryjki rozładowane nie tylko nasze, ale też
GoProsowe i telefonowe.
tak, i będziemy po prostu lecieć. Myślę, że na samo wejście na górę, właśnie z tamtego miejsca, z tamtej tamy, około 7 kilometrów, myślę, 8. I teraz drugie tyle do zejścia i